Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na w w w kropka meble ziobro kropka p l.
Panie Adamie, już tak na chłodno, jakie wrażenia z tej skoczni normalnej?
O, to jest trudne pytanie, <laughs> od razu takie kurczę ciężkie wrażenia. No wiadomo, że jakiś tam niedosyt lekki jest po tej, po tej średniej. Z jednej strony trzech zawodników w dziesiątce, czwarte, piąte, ósme miejsce. Kiedyś bralibyśmy to pewnie w ciemno, ale w dzisiejszych czasach, jak zawodnicy nasi tak dobrze skaczą, to niedosyt zawsze pozostaje, bo to jednak to czwarte miejsce to jest takie jedno z gorszych miejsc. Oczywiście, jeśli byłbyś zawodnikiem, który kwalifikuje się do trzydziestki ledwo, czy tam do dwudziestki, a później zajmuje czwarte miejsce, to był wielki sukces. Ale bądźmy szczerzy, dla takiego zawodnika, jakim jest Kamil, po takich sukcesach, jakie on odniósł, to w tym momencie no, to nie jest fajne miejsce. Sam byłem parokrotnie w takiej sytuacji i wiem, że to jest jedno z gorszych miejsc, bo niby jest tak blisko, a z jednej strony jest tak daleko. Na koniec jeszcze dochodzi to, że e, musisz jechać na doping, kontrolę i tak dalej, musisz przechodzić wszystkie te procedury, co ci medaliści. Siedzisz tam z nimi, rozmyślasz, kurczę, oni się cieszą, a ty w zasadzie no, wręcz by się wydawało, że powinieneś płakać w tym momencie, bo, bo nie wyszło tak, jakbyś chciał. Ale z drugiej strony no, trzeba zapomnieć o tym rozdziale, który był i, i skoncentrować się na tym, co jest przed nami. No i dać siebie wszystko. U, mi zazwyczaj udawało się robić to, przerodzić właśnie tę złość na taką złość pozytywną, żeby się odkuć na kolejnej skoczni. W tamtych czasach było tak, że zazwyczaj śred-, duże skocznie były pierwsze, a później była średnia. Teraz jest na odwrót. Ja byłem na tych mniejszych skoczniach lepszy, większy power miałem. Teraz Kamil zdecydowanie lepiej woli te duże skocznie, więc jakby sytuacja się powtarza i miejmy nadzieję, że będzie tak jak za dawnych czasów.
Dzień po konkursie indywidualnym mieliśmy mixt, wystartował Kazachstan, była też Rumunia, ale nie było Polski. Dziennikarze z zagranicy czy też kibice dziwią się, dlaczego taka sytuacja nastąpiła.
Różnie można byłoby to na pewno odbierać. No, były takie, takie momenty, że zastanawiał się związek, czy posłać dziewczyny. My nie mamy tych dziewczyn dużo. W tym momencie mamy takie dwie juniorki, które już zaczynają startować w Pucharze Świata, ale mają problem zakwalifikowania się nawet do tej trzydziestki. E, ja byłem też na Mistrzostwach Świata Juniorów, te dziewczyny również tam były, startowały. No i to jest tak, że one jeszcze mają dużo przed sobą i w tym momencie dla nich ogromnym stresem było nawet wystartowanie na Mistrzostwa Świata Juniorów. Przyjeżdżając na Mistrzostwa Świata Seniorów, no gdzieś tam te emocje na pewno by się uwalniały i trudno by powiedzieć, czy, czy te zawodniczki by sobie poradziły. Oczywiście każdy mógłby powiedzieć, że to siódme czy ósme miejsce byłoby w zasięgu, ale inaczej Polski Związek zadecydował i teraz na pewno wczoraj, zresztą wczoraj rozmawialiśmy z prezesami tutaj, że trzeba dosyć mocno przyłożyć się do tego, żeby do, do Korei jednak wystawić te miksy i żeby te dziewczyny dać im szansę, ale też mocno jakby zasugerować, że musi być bardzo duży postęp, żeby one pojechały tam na, na tę olimpiadę. Może to ich zmotywuje, może to zmotywuje trenerów do jeszcze większej pracy, większej motywacji, żeby ten postęp był zdecydowanie lepszy.
Czy tu w Lahti, czy też w Park City ma pan takich dużo dodatkowych ról, które są chyba dla pana nowością. W Park City była też praca z juniorami, dużym echem odbiła się tam sprawa Dominika Kastelika, jakby, jakby ten temat można jeszcze tutaj rozwinąć, o co dokładnie chodziło.
Czy ja bym nie chciał rozwijać tego tematu, dlatego że to, co miałem do powiedzenia, po, po powiedziałem. Niektórzy twierdzą, że może dosyć brutalnie, że było to yy, na moim Facebooku, ale cóż, jeśli, jeśli wielokrotnie gdzieś tam daje się mu wskazówki, czy trenerzy z nim rozmawiają, a dalej jest robione zupełnie coś innego, no to w końcu gdzieś tam nawet ja nie wytrzymałem, tylko musiałem się podzielić z tymi, z tymi swoimi przemyśleniami. Dominik Kastelik na pewno nie został skreślony, jeśli chodzi o, o to, że jest w kadrze juniorów, ale dostał jakby ostrzeżenie. Dostał ostrzeżenie i ma mocno pracować. Jeśli będzie mocno pracował i zobaczymy, że robi postępy, ale nie tylko na skoczni, ale również i w tym, co, co jest poza skocznią, to, co się dzieje w jego głowie, to nikogo się nigdy nie skreśli. Ale musimy widzieć, że jest warto w tego zawodnika inwestować, bo jak na ten moment no, jest to ciężki przypadek.
W cieniu Mistrzostw Świata odbywał się szalony puchar kontynentalny w Iron Mountain. Tam rzutem na taśmę Klimek Murańka wywalczył siódme miejsce, ale dalej zostajemy z kwotą czterech na finał tego sezonu w Pucharze Kontynentalnym.
No tak, no w tym momencie na pewno to nie jest proste, jeśli chodzi o Puchar Kontynentalny, o kadrę B. Gdzieś tam jakieś błędy zostały popełnione, że zawsze byliśmy siłą w, w B kadrze czy w Pucharze Kontynentalnym, że była możliwość taka, że jeśli w Pucharze Świata jakiemuś z zawodników nie szło, to można było wymienić tego zawodnika, on przechodził do, do Pucharu B i tam startował, ale żeby, żeby startować dobrze w Pucharze Świata, w Kontynentalu trzeba być w pierwszej piątce. Jeśli nie jesteś w pierwszej piątce, ciężko jest się przebić w Pucharze Świata później, nawet do tej trzydziestki. Więc dlatego no, to jest kolejna rzecz, na, na którą trzeba się pochylić, zastanowić, dlaczego tak jest, a dlaczego nie inaczej. Bo wiemy doskonale, że ci zawodnicy, którzy tam są, to nie są nowi zawodnicy. To są zawodnicy, którzy od lat już startują, to byli mistrzowie świata juniorów, to są zawodnicy, którzy często gdzieś tam nawet Puchar Świata wygrywali, wygrywali kontynentale, więc coś, jakiś błąd został popełniony, ale na pewno w tym momencie to nie jest czas na to, żeby cokolwiek, jakiekolwiek decyzje podejmować. Trzeba na spokojnie na wiosnę usiąść i przemyśleć, co dalej z tym, żeby rozwiązać ten problem.
Tutaj w Lahti jest duży problem, żeby odciągnąć zawodników od tego zamieszania medialnego, bo kibice twierdzą, że ten balon był napompowany zbyt duży jednak przed konkursem indywidualnym.
No tak, no z jednej strony był napompowany, ale z drugiej strony wiemy doskonale, że no jak zawodnicy dobrze skaczą, to trudno, trudno nie, żeby ten balon nie był napompowany, więc wydaje mi się, że po prostu spokoju trzeba, przede wszystkim spokoju. Tutaj Stefan dosyć mocno reaguje na te różne rzeczy, zresztą skąd, stąd też te konferencje prasowe i zazwyczaj mi się obrywa za to, jak gdzieś tam ktoś się spóźnia albo ktoś chce podwójny wywiad zrobić. Więc no, nie jest to łatwa robota, ale ja wiem doskonale, że tutaj taką rolę też pełnię. Jak jadę z nimi na jakiekolwiek zawody, to raczej wykonuję polecenia trenera, a nie on moje.
Dobrze, to dziękujemy i czekamy na dzisiejsze skoki.
Dzięki.